Terapia pijawkowa. Pijawka szuka, jeszcze nie wie czego. Pomału się zbliża do naszej pacjentki. A i my tak nie puścimy, żeby ona sobie wybierała miejsce i pani leżała pięć godzin z ręcznikiem na twarzy. Absolutnie. I to będzie aplikacja centralna według pana doktora Suchowa. Mamy pępek. Wiemy, że to jest dojście do układu żylnego wątroby. No i ja nie widzę tam tego środka, więc żeby mi było wygodniej, delikatnie wprowadzam kropelkę wody. Pijawki atakują ze środowiska wodnego. Czyli jak ona poczuje tam wodę, to ona zdecydowanie chętniej będzie pracować. Tego jestem absolutnie pewna. I nie tak wlewam, żeby to się lało wszędzie po bokach i pacjent nie wiedział, czy to krew, co w ogóle się dzieje, tylko delikatnie troszeczkę do pępka. Teraz biorę pijawkę, tak żeby ona była w płatku kosmetycznym. Tu mamy brzuszek, tylną ssawkę, plecy, plecy, brzuszek, bardzo ładny zielony taki. I teraz zawijam, żeby mogły ją trzymać mniej więcej dwie, jedna trzeć na zewnątrz, dwie trzecie pod spodem. I żeby ona nie mogła się odpychać, bo jeżeli by się odpychała, to ja nie będę miała kontroli nad pijawką. I pyszczek delikatnie wpuszczam głęboko do pępka. I obserwujemy. Tu nawet nie widać, co się dzieje i zapytamy wtedy, czy szczypie. Jeżeli zacznie szczypać, to oznacza, że pijawka, ona zrobi taką trąbkę. No proszę, ja wywinę i delikatnie pokażę, jak pijawka, telefon tylko nie przede mną, jak pijawka zaczyna pracować. Już widzę, że się pręży, czyli uruchamia pompę, ugryzła. Bardzo proszę. No, mam nadzieję, że ona mi nie wyjdzie i nie będzie szukała innego miejsca, a i zawsze jakiś czas, zanim przygotuję opatrunek, poobserwuję. I jeżeli pacjent ma w planach leżeć, to zostawiamy, a i naszą kursantkę my zakleimy. Mhm. Tak, już jest dobrze. Szczypie trochę? Tak. Bardzo dobrze. I ponieważ ten płatek był mokry, bo miał kontakt z wodą, wymieniamy na suchy, przykrywamy, zaklejamy. Pijawka za pierwszym razem może stać do czterdziestu minut, bo to zostawimy do pełnego nasycenia. Więc jak tylko ona zacznie delikatnie się ruszać, my poprosimy panią się położyć, ściągniemy pijawkę i zrobimy opatrunek. A na razie jest zaklejona, bezpieczna. My bardzo dziękujemy.